Witam Was w kolejnym odcinku Kariera Droga do Chwały menedżerem GKS-u Katowice. Jest to już 11. odcinek, drugi odcinek trzeciego sezonu. Przed nami mecz z Legią Warszawa, a zanim on, krótkie podsumowanie tego, co działo się w poprzednim okienku transferowym. Jak możecie zauważyć, dość sporo zmian nastąpiło w naszym składzie. Zmieniło się aż czterech zawodników w podstawce, czyli Murawski, Śliż, Kowalczyk, Koperski. Zawodnicy tacy jak Radosław Murawski, Bartosz Śliż przeszli do nas na zasadzie wolnego transferu, którzy byli już zakontraktowani przez nas prawie rok temu. Natomiast Sebastian Kowalczyk przyszedł do nas na zasadzie transferu definitywnego z Pogoni Szczecin, a Filip Koperski z Lechii Gdańsk. Myślę, że możemy zaczynać. Ze względu na to, że to jest mecz z Legią, rozpoczniemy to standardową symulacją i zobaczymy, w jaki sposób rozwiąże się to spotkanie. Jak możecie zauważyć, zawodników w żółtych koszulkach aż 10 Polaków. To jest coś, do czego właśnie trener Suchy dążył, żeby nie tylko mieć zespół, który składa się z dobrych zawodników, ale przede wszystkim, żeby byli to Polacy, żeby promować polski futbol. Zweryfikujemy teraz, czy ta promocja polskiego futbolu to sposób prowadzenia zespołu, który opłaca się i przede wszystkim jest skuteczny. Póki co wyrównany mecz, zarówno jedna i druga strona po tych pierwszych 20 minutach miała swoje okazje. Legia troszkę mocniej naciera, tak mi się wydaje. No i jakby potwierdzeniem tego jest bramka Bartosza Kapustki. Bartosz Kapustka również był w spektrum zainteresowań GKS-u Katowice. Rozważany był pomiędzy właśnie Kowalczykiem a Bartkiem Kapustką, natomiast finalnie doszło do zakupu Sebastiana Kowalczyka. No i Bartosz już się odwdzięcza, już pokazuje, że to nie była dobra decyzja. Spalony. Okej. Filip Koperski. Eisenhart. No nie wygląda dobrze na razie. Wygląda, jakbyśmy nie mieli strzelić bramki w tym meczu. Bardzo, bardzo szczelnie obrona współdziała razem z bramkarzem. Eisenhart, o, to może być dobra akcja. Skóra. Ach, niestety nie udało się strzelić bramki. Dośrodkowanie Kowalczyka. Jeszcze raz będzie próbował. Podanie, zamieszanie w polu karnym. Ach, niestety piłka wybita przez Legię. No i na razie 1-0. Wchodzi na boisko Aleksander Paluszek i wejdzie również Kosztin. Wznawiamy mecz.
Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Eisenhart naprawdę w tej pierwszej połowie dawał dużo z siebie, niestety się nie udało nic zdobyć. Aj, tutaj gdyby nie spalony, to bramka by na pewno posypała się i byłoby już 2-0. Bartek Skóra, niestety znowu udana interwencja Kacpra Tobiasza. Bardzo ładnie, Kacper Bieszczad tym razem interweniuje. Po raz kolejny. Druga interwencja w przeciągu bardzo krótkiego czasu. Czy wyjdą z tego obronną ręką? Trzecia interwencja. Oblężenie. W końcu musiało się to wydarzyć. No i drugą bramkę strzela nam Bartek Kapustka. Proszę bardzo. To jest pewien sygnał, to jest pewna informacja. Kolejna strata Skóry. Kolejna kontra. Znowu Bieszczad broni. No i po tych dwóch zmianach w obronie nie wygląda to lepiej. A Legia gra swój futbol. I robi to naprawdę dobrze. 3-0. Tym razem Rosołek rozmontowywuje obronę GKS-u. Ajajaj, sromotna klęska. Coś chyba nie zadziałało w taktyce. 4-0. Cóż za pogrom. To jest dewastacja. To jest dewastacja. Myślę, że przejdziemy do wyniku, bo tutaj jakby jakakolwiek dalsza weryfikacja nie ma sensu. O, proszę bardzo, Olek Paluszek strzelił bramkę na 4-1. Bramka na pocieszenie. Można powiedzieć, że zawodnicy jeszcze ze sobą się nie zgrali. Natomiast dostać takie bęcki u siebie to nie jest nic, co napawa optymizmem. No ale cóż, <clears throat> idziemy do następnego meczu. Kosztin, bardzo fajnie, idzie na sprzedaż ze względu na to, że kupiliśmy Koperskiego. Deal ten nie będzie jakoś bardzo lukratywny ze względu na to, że Kosztin kosztuje plus minus 1 400 000, gdzie Koperski kosztował 2 miliony. Natomiast tak jak mówię, młodszy, bardziej utalentowany, Polak, no same, same pozytywy. Czyżby? Krystian Kosztin, tak jest, szybciutko pożegnał się z GKS-em po roku funkcjonowania. Przeszedł do Fortuny Düsseldorf, także można powiedzieć, że ten zawodnik w pewien sposób się rozwinął dzięki Dzięki grze w GKS Katowice przyszedł do Fortuny Düsseldorf, to też jest jakiś awans, można powiedzieć. No, a przechodzimy tym razem do meczu z Lechem Poznań. Tutaj już nie będę bawił się w żadne symulacje takie krótkie. Symulujemy szybką symulacją. Proszę bardzo, Skóra i Johnson. Cóż za ciekawa sprawa, że Johnson wszedł i strzelił bramkę. Proszę bardzo. Coraz bardziej myślę nad tym, czy by faktycznie tego Kelechukwu nie sprzedać, bo on tak naprawdę tylko siedzi na tej ławce. On w żaden sposób się nam nie przyda. O, Kasper Krupa odchodzi na wypożyczenie. Fajnie. A my przechodzimy do kolejnych działań. Norbert Wojtuszek do sprzedaży. Myślę, że tutaj w ogóle w ciemno idziemy z tą sytuacją. Leo Johnson na wypożyczenie. Ok. Jestem jak najbardziej za. Marcel Pięczek. Natomiast my już dokonaliśmy decyzji i nie potrzebujemy żadnego dodatkowego zawodnika, ponieważ to, co jest nam potrzebne, już zostało zakontraktowane. Ok, myślę, że tutaj nie ma potrzeby kontynuowania scoutingu. Kasper też był ciekawym transferem, natomiast no, Koperski jest młodszy. Przed nim jest ogromna kariera. Bartolewski. 66 overalla, ok. To mnie nie interesuje. Żukowski też mnie nie interesuje. Karol Fila, gdybym... Oj, ale też koszt ogromny. Ale Tymka Puchacza <clears throat> już bym mógł rozważyć. Myślę, że Tymek to jest taki zawodnik. Jeśli tylko się zgodzi, to ja bym go chciał u siebie w ekipie. Co to wtedy będzie za obrona? Chyba nie do przejścia. Ach, nie chcę odejść. Szkoda. Bardzo szkoda. No ale nic z tym nie zrobimy. No cóż, to jeszcze zostaniemy z Patsonem Mako. Jakby to był duży problem. Trzeba też pamiętać o tym, że ten zawodnik naprawdę dobrze sobie radzi. Jedziemy. Remis. Eisenhart z bramką.
Adrian Łyszczecz? Okej, fajnie. Villarreal B. <laughs> Ciekawa sprawa. Fajnie, Leo Johnson został przetransferowany w tego napastnika. Okej, Kelechukwu, odchodzisz od nas. Moja decyzja już jest ostateczna. Filip Marchwiński, fajnie, natomiast też mnie to już nie interesuje. Czy jest tu ktoś, kto jeszcze mnie interesuje w tym momencie? Chyba nie. Chyba mamy na każdą pozycję tak naprawdę zawodnika. Bramkarz, napastnik, pomocnik. Przydałby się jeszcze jeden pomocnik. <clears throat> Stal Mielec, zobaczymy. Zwycięstwo, Paluszek i Skóra. Okej, fajnie, podoba mi się. Drugie zwycięstwo w tym sezonie. Naprawdę wygląda to obiecująco. Poza tą wpadką w pierwszym meczu to wszystko wygląda naprawdę obiecująco. Okej, Kelechukwu, miło było, ale nie spełniłeś kompletnie moich wymagań. Także odchodzisz. Skóry nie sprzedamy. Tanio. Nie wiem, czy nie zrobię tak, że nie ściągnę kilku zawodników z powrotem do siebie, żeby tutaj też mieć taką większą rotację, ale przy okazji, żeby gdzieś tam tych swoich zawodników dalej rozwijać. No powiedzmy szczerze sobie, takiego Pawłowskiego to ja już bym w tym momencie go gdzieś wrzucał cały czas, raz na jakiś czas na mecz. Dobra, ale tymczasowo jeszcze zostawimy to tak, jak jest to aktualnie. Dobra, środkowych obrońców nie potrzebujemy. Ofensywnych też nie. Lewego obrońcy nie potrzebujemy, no chyba że byłby to Tymoteusz Puchacz. Bo nic innego do... Okej, Antoniego. A nie, dobra, co ja robię? Przecież mamy zawodnika, który ma dokładnie ten sam overall już w tym momencie w juniorach. Czemu ja go próbuję kupić? To jest bezsensowna sytuacja.
Śmieszne, że nie mam w sumie żadnego zawodnika, który... 100 euro dam wam za niego. Okej. Cieszę się, że się nie zgodziliśmy. Bo już się obawiałem, że może moja głupia decyzja jeszcze przez was zostanie spotęgowana i w końcu ten zawodnik przejdzie do was. Kelechukwu, kolejna oferta. Ją również <clears throat> zaakceptujemy. No i przyspieszamy do końca. Dobra, zweryfikujmy sobie plany treningowe wszystkich zawodników, skoro już się ten okres przygotowawczy skończył. Mako, no to wiadomo, to już jest doświadczony piłkarz. Rozgrywający. Olek, ty już się nie rozwiniesz, o proszę. Troszkę zawód, no ale cóż. Szymiński też. Tutaj to mnie wcale nie dziwi. Defensywny. Już za 3 tygodnie zmienisz sobie tutaj tą pozycję. Radka zostawiamy w spokoju. No i tutaj też jestem troszkę zawiedziony, że Igor już się bardziej nie rozwinie. Zrobimy ci, żebyś sztuczki znał troszkę lepsze. Eisenhart także ma się niby nie rozwinąć. Leo, tobie zostawimy to, co masz teraz w tym momencie. Kelechukwu też zostanie. Skóra zostaje. No i wszystko. Dobra. Mecz z Rakowem. Nie zmieniamy kompletnie nic. Porażka 3-1 aż. Ajajaj. Ale okej, to jest Raków. No ale gdzieś tam trzeba mieć z tyłu głowy to, że jednak z tym Rakowem to my nie chcemy. Znaczy, nie będziemy konkurować. Okej, rozumiem. Uzyskaj serię 5 zwycięstw u siebie. Serię! O kurde, to już ciekawe. Fortuna 1/8. Zakończ sezon w górze tabeli. Sprowadź jednego ważnego piłkarza w tym sezonie. Jednocześnie osiągnij zysk w wysokości. Sporo, sporo, ale myślę, że to jest do osiągnięcia. O proszę. To jest bardzo ciekawa oferta, ze względu na to, że Paseka może się z nami pożegnać w tym okienku transferowym zimowym. A już w międzyczasie sobie przygotuję kogoś, kto będzie mógł grać zamiast niego. I może Kelechukwu się też uda sprzedać w tym momencie. Dobra, zobaczmy, jak tam prezentują się nasi młodzieżowcy. Proszę, wielki już 63 overalla.
Damy im jeszcze trochę czasu. Myślę, że to pierwsze półrocze może jakoś im nam się uda przeżyć bez pomocy zawodników, którzy się znajdują na wypożyczeniu. Przecież Murawski jest świetnym zawodnikiem. O co wam w ogóle chodzi? Na tym samym poziomie, proszę cię. Koncentracja. I to wygramy bez problemu. Nie może odnaleźć ostatnio formy. Okej, trochę to jest mojej winy. Dużo bardzo zawodników pozmieniałem, ale myślę, że dajcie im trochę czasu tym chłopakom i zdziwicie się na pewno pozytywnie. Okej. Myślę, że tutaj trzeba spróbować jakiejś delikatnej podkrętki, czyli Paluszek na środek obrony wejdzie <clears throat> zamiast Szymińskiego. Porażka 2-0. Ojoj, to ze Śląskiej Wrocław. To się nie zdarzało w zeszłym sezonie GKS-owi. Wygląda, jakby GKS troszkę tutaj spuścił z tonu. Aż 11. miejsce. Ale Pogoń także jest w dołku, także może się uda zdobyć jakieś punkty. 3-2. Walczyliśmy bardzo długo, ale udało się wyciągnąć, wyrwać z paszczy lwa te 3 punkty. Oj, też okej. Myśmy gdzieś tam się odbili, udało się. Natomiast Pogoń znajduje się teraz na 17. miejscu. Kto to w ogóle awansował? Ruch awansował. Awansował Chrobry Głogów. I Stal Mielec wróciła. Lech 14, Pogoń 17, Legia 6, drugi Raków. Ale się tutaj pomieszało teraz wszystko. I gramy z Jagiellonią. Jagiellonią, która jest w tym momencie na pierwszym miejscu. No, już na drugim. Raków. Raków jest w niesamowitej formie. Zobaczmy, czy uda nam się wygrać z Jagiellonią Białystok. Remis. No to i tak dużo. I Kowalczyk z pierwszą bramką, proszę bardzo. Wreszcie Kowalczyk strzela. No ten GKS musi się troszkę odbudować. Muszą się odbić. No, chociażby ze względu na to, że ten chłopak tak naprawdę, ta drużyna jest bez ich kreatora. Przecież Jonathan Dos Santos to od praktycznie 2 lat to był taki wirtuoz wewnątrz GKS-u Katowice. On praktycznie tworzył wszystkie akcje.
<clears throat> 11. miejsce. Dalej ciężko odbić im się troszkę od tego dna. Chociaż nie wiem, czy dno to jest odpowiednie określenie. Niedużo brakuje i Michał Wawrzyniak będzie tym środkowym pomocnikiem. Oj, ale by mi się przydałby się bardzo teraz taki dobry mecz, zwycięstwo w tym meczu z Zagłębiem Lubin. Tylko remis. Kowalczyk z dwiema bramkami, proszę bardzo. <clears throat> Zweryfikujmy sobie w ogóle, jak wygląda w tym momencie ilość bramek strzelonych przez naszych zawodników, przez poszczególnych zawodników. Kacper Skóra, 4 bramki. Sebastian Kowalczyk, 3 bramki, 3 asysty. No to też pokazuje, że przyszedł i daje czadu. Ślisz, 2 bramki, 3 asysty. Eisenhart, 2 bramki. Słabo, słabo. No i Leo Johnson tutaj nie ma co. Trzeba powiedzieć szczerze sobie, że brameczkę też wsadził. No Bartosz i Sebastian widać, że tutaj odstają od pozostałych zawodników. Dobrze. Na razie zostawmy to tak, jak jest. No proszę, Zwoliński z tytułem najlepszego zawodnika miesiąca. Chrobry Głogów, trzecie miejsce. Ciężko mi to pomyśleć sobie o tym, że taki zespół jak Chrobry Głogów jest na trzecim miejscu w Ekstraklasie. Zwycięstwo. Tak jest, bardzo ważne zwycięstwo. Pomimo tego, że Chrobry to wiecie, nie, to nie jest jakaś niesamowita jakość, aczkolwiek ze względu na to, że oni byli naprawdę w dobrym trybie i w takim chęci zwyciężania kolejnych meczy, to jest ważne, żeby przerywać takie passe i ważne, żeby w ogóle być w stanie przerwać taką passę. To znaczy, że nasz klub jest bardzo silny psychicznie. Kolejna konferencja przedmeczowa. Gramy tutaj derby Śląska tak naprawdę. Ja uważam, że wszystko może się zdarzyć, także proszę tutaj nie ferować wyników. Proszę tutaj w ogóle nie rozmawiać o tym, bo może nie było jakaś super fajne zwycięstwo, ale wygraliśmy, więc należy się trochę więcej szacunku naszym zawodnikom.
Biorę to dalej na siebie. Uważam, że kilku zawodników, którzy jeszcze się do nas nie wdrożyli wystarczająco i odejście kilku zawodników także nam nie pomogło. Więc myślę, że ja po prostu muszę dać im troszkę czasu. Natomiast ja jestem ciekawy bardzo jednego zawodnika. Zaobserwowałem go właśnie w trakcie tego ostatniego meczu z Chrobrym Głogów i chciałbym po prostu zaobserwować, jak on się prezentuje, ze względu na to, że być może w przyszłości dołączy do mojej drużyny. Kolejny mecz. Kolejny mecz, tym razem z Górnikiem. Zwycięstwo, Skóra z dwiema bramkami. Fantastycznie. Ach, ten napastnik z Arki Gdynia powoli się nam rozkręca. Zobaczymy, czy to tylko tymczasowa taka forma, czy to jednak coś większego. I już GKS znajduje się na 6. miejscu. Kilka lepszych meczy i zaczyna to wyglądać interesująco. Wojtuszek prosi o miejsce, o szansę do składu. Na pewno nie zagrasz w tym meczu, ze względu na to, że tutaj Koperski ma też, myślę, coś do udowodnienia swojemu byłemu zespołowi, więc zagramy po raz kolejny tym samym zespołem. Przegrana, okej. No trudno. Jestem troszkę zawiedziony tym, że przegraliśmy, ale też musimy wziąć pod uwagę to, że jednak ta Lechia to też nie jest byle jaki rywal. Miłosz Jóźwiak, proszę bardzo, 66 overalla. To jest zawodnik, którego na pewno warto rozważyć w kontekście jakichś wzmocnień. Co więcej. Aha, przez przypadek kliknąłem, że będę chciał podpisać od razu klauzulę. Nie, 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 nie. To jest za dużo, za dużo jak na takiego zawodnika. Sorki Miłosz, ale ja odwaliłem trochę i nie będziemy mogli cię od razu podpisać. Ze względu właśnie na to, że... No i Keleczukwu teraz nagle się zaczyna rozwijać, w momencie, kiedy ja już go postanowiłem sprzedać. Co to jest za gość? A w międzyczasie trzeba naprawdę zwrócić uwagę na to, że nasz zespół wygląda wybornie. Popatrzcie na to. Praktycznie wszyscy zawodnicy mają już overall powyżej 70. Mako i Maślanka to są jedyni, no dobra, jeszcze Murawski, to są jedyni zawodnicy, którzy w przyszłości raczej nie osiągną tych 70 w tym sezonie. Kolejna porażka. Ten GKS, ja tego nie rozumiem. Grają naprawdę dobry futbol, grają mocnych zawodników, a jakoś gdzieś brakuje Brakuje takiej konsekwencji taktycznej. Kolejny mecz. Czy tym razem uda się zwyciężyć? Remis, tylko remis. Kowalczyk z kolejną bramką. No i tutaj ciężko w ogóle powiedzieć coś na temat tej drużyny, bo z jednej strony można powiedzieć, kurde, chłopcy sobie dają radę. Są w środku tabeli, bo to 9. miejsce to nie jest jakieś tragiczne, ale patrząc na to, czego trener na pewno od nich oczekuje, to to, co oni dają, to jest co najmniej niezadowalające. Okej, mecz z Ruchem Chorzów. Takie mini derby, no ale jak tego już nie wygramy, to naprawdę będę zawiedziony. Proszę, nawet Sobocińskiemu się udało. A właśnie, może taka zmiana pomoże. Zobaczymy. 2-1, uff, zwycięstwo. Ważne zwycięstwo. Słaby przeciwnik, więc trzeba było to wykorzystać. No a teraz będziemy rywalizować z Wartą Poznań. I mecz z Wartą będzie kończył ten dzisiejszy odcinek. Gramy z 15. drużyną Ekstraklasy. Niezbyt dobrze zaczęliśmy. No zdecydowanie, no. Mamy dobry, dokładnie. To jest wszystko to, o czym ja cały czas wspominam. Mamy świetnych zawodników, ale jakoś same te mecze nie wychodzą. Taktyka się sprawdziła. Wygraliśmy, to jest ważne. To prawda. To prawda. Ale ja dalej mówię, to jest moja wina. Ja za dużo zmian wprowadziłem jakby w jednym okienku transferowym. Mam nadzieję, że gdzieś pod koniec tego sezonu ta drużyna wzbudzi w sobie pokłady tej współpracy. Natomiast nie wydarzy się to jeszcze w tym meczu. Niestety, liczyłem na to, że wygramy ostatni mecz przed zakończeniem tego odcinka. No natomiast takie sytuacje też się zdarzają. Także trzymajcie się bardzo serdecznie. Słyszymy się w kolejnym odcinku. Adios.